Dość, dość późną godzinę, a mamy jeszcze w planie dzisiaj dwie ciekawe wycieczki. Jedna będzie do wodospadu na rzece Podgórnej w Przesiece, a druga później jeszcze na miejsce mocy, na Mały Czakram, na górze Grabowiec. Jeśli już jedziemy do wodospadu, to sobie możemy też przy okazji trochę powiedzieć o podnoszeniu naszej odporności, bo większość ludzi, szczególnie Polacy i Francuzi, tą odporność szukają w aptece, a nie tędy droga, jak to się mówi, do wolności. Żeby podnieść naszą odporność, to po prostu powinniśmy korzystać z tego, co nam Stwórca dał. A jak się tutaj rozglądniecie, to widzicie, co tu wszystko rośnie. Mamy jagody, grzyby, poziomki, szczaw, yy, pokrzywa, mniszek lekarski. To wszystko są zioła i owoce, które nam właśnie pomagają i podnoszą naszą odporność. Dlatego Wam też zaproponowałem, żeby tutaj przynajmniej te z pół godzinki sobie dzisiaj pochodzić po tym trawniczku, po tej naszej mamie ziemi na bosaka, ponieważ również chodząc boso, yy, nasze ciało ma jony dodatnie, Matka Ziemia ujemne, więc to wszystko razem wspaniałe współgra i człowiek oprócz tego, że yy, dobrze funkcjonuje, to również sobie robi nieświadomie masaż refleksyjny stóp, bo Stwórca nam te najważniejsze receptory dał na podeszwie. I pierwotni ludzie nie mieli szpitali, aptek, ale jakoś funkcjonowali, bo chodzili boso. I jeśli coś tu się niedobrego działo, automatycznie receptor się powiększał i chodząc boso, następowała, następowała normalna, taka naturalna akupresura przez ucisk naszego ciała, ciężaru ciała na ten właśnie receptor. Są też te takie roleczki, które można stosować sobie samemu do masażu, do pobudzenia tych yy, właśnie receptorów, drewniane. I jak czasami pokazuję komuś, że coś takiego właśnie do tego służy, mówi, o ja to mam. No a korzystasz z tego? No tak, a jak? No siedzę i sobie tak masuję. To nic nie daje. To jest łaskotanie. Żeby to cokolwiek dało, to na takich rolkach z tymi wypustkami należy stanąć, złapać się dwóch krzesełek, żeby nie stracić równowagi i po tym dopiero chodzimy. I te wszystkie właśnie receptory na podeszwie sobie pobudzamy. I jak tak sobie byśmy dziennie z dwie trzy minuty pochodzili, to naprawdę zobaczycie, jaki jest duży postęp w naszym funkcjonowaniu.
A to chodzimy tak jak na bieżni wtedy.
Coś takiego, tak.
I jeśli już na przykład no, jedziemy na ten wodospad, byłoby dobrze, żeby jak najwięcej z nas skorzystało dzisiaj z tej wody, z tego wodospadu, bo tam można również sobie pomasować swoje ciało, stojąc pod wodospadem. Spadająca woda nam wspaniale yy, masuje nasze ciało. No jest taka pogoda dzisiaj, że jest cieplutko, elegancko, więc nie musimy później iść do sauny. Saunę już żeśmy wczoraj załatwili sobie, ale chodzenie do sauny w tych dzisiejszych czasach jest bardzo wskazane i potrzebne, bo w, w saunie w temperaturze powyżej sześćdziesięciu stopni wszystkie te wirusy, wirusy i bakterie są po prostu zabijane. A mamy takiego y, też na Dolnym Śląsku mądrego człowieka, rolnika, który prowadzi ekologiczne gospodarstwo, Wagnerówkę, który w ubiegłym roku, właśnie teraz o tym czasie, zachorował na boreliozę. I powiedział coś takiego, że praktycznie każdego z nas jakiś tam komar czy, czy kleszcz prędzej czy później ukąsił czy ukąsi, ale tylko wtedy u człowieka się rozwinie borelioza, jak jest osłabiony. Jak normalny jest silny, odporny, jak u niego wszystko dobrze funkcjonuje, to ta borelioza nie ma szansa, szansy się rozwinąć, ale gdyby się już na przykład tak stało, że się rozwinęła, to wtedy tak samo chodzenie do sauny zabija tą bakterię i ludzie nie chorują na boreliozę. Ja właśnie z sauny już korzystam od pięćdziesięciu lat i dlatego nie chodzę po aptekach, nie chodzę po lekarzach, bo po prostu nie ma takiej potrzeby. Jeśli będziemy na co dzień korzystać z tego, co nam Stwórca daje, będziemy zdrowi. Na dodatek, jeśli jeszcze właśnie jedziemy do tej rzeki, do tego wodospadu, tam powyżej nie ma żadnych budynków, żadnych możliwości gdzieś tam do, do tej rzeki wpuszczenia jakiejś tam kanalizacji czy coś. To jest naturalna woda górska, która idzie z gór i tej wody nawet można się normalnie napić, bo jest praktycznie krystalicznie czysta, niczym niezanieczyszczona. Jest na pewno o wiele lepsza niż woda, która płynie w kranie, którą chlorują i niestety to nam nie służy. Także jeśli chcemy być zdrowi, to coś musimy dla tego swojego zdrowia sami zrobić. A jedną z takich właśnie prostych rzeczy to jest to, żebyśmy jak najwięcej właśnie chodzili boso.
Także teraz Aleks Polański wam coś niecoś powie. Gdzie on poszedł? Jak zwykle.
Pojechał po wodę.
<laughs> I, I byśmy mogli jechać sobie już do tego wodospadu, bo jest piękny dzień, piękna pogoda. Będzie tam na pewno trochę ludzi, więc dobrze by było, kto może zabrać sobie jakiś tam strój kąpielowy, ręcznik, żeby później się wytrzeć. A nawet wystarczy, jak sobie wejdziemy do tej zimnej wody po kolana i tam trochę po tych kamykach pochodzimy i się, no, te nogi trochę po prostu schłodzą, bo my tutaj mamy te możliwości, że sobie do tej rzeki możemy pojechać, czy nawet wejść do tej zimnej wody, do fontanny, sobie też pochodzić po tej normalnej wodzie. Ale mieszkańcy miast nie mają za bardzo takich możliwości i dlatego, żeby się hartować i uodparniać, będąc no, w swoim domu, to każdy z nas rano jak wstaje z łóżka, jest ciało rozgrzane i powinien na dziesięć sekund pójść pod zimny prysznic. Nie dłużej, ale za to później ma dwadzieścia sekund gorącego prysznica. I później znów dziesięć sekund zimny, dwadzieścia ciepły, dziesięć zimny i zawsze wychodzimy spod prysznica zimnego, nie spod ciepłego. Dlaczego? Bo jak wychodzimy spod ciepłego, wszystkie pory w naszym ciele są otwarte i te ciepło wewnętrzne, któreśmy mieli, szybko wyleci. Jeśli wyjdziemy spod prysznica zimnego, to wszystkie pory są pozamykane i za minutkę, dwie, o fajnie, ciepło jest, przyjemnie. A jak wychodzimy spod ciepłego, to za parę minut, o znów zimno, znów by pod ten prysznic ciepły się poszło, nie? Nie, właśnie w taki sposób właśnie hartujemy swój organizm. Naprzemienne prysznice. Proste, tanie i skuteczne. Także jak będziecie z tego na co dzień korzystać, zobaczycie, jaka będzie poprawa. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania przed naszą jazdą, to proszę, można pytać. Nic? Czy jeszcze coś mam może o oczyszczaniu powiedzieć, jakiejś wątrobie czy coś? Tak? No więc właśnie, jeśli już oczyściliśmy swoje jelito grube, czyli tam nasz system autoimmunologiczny, odpor- odpornościowy jest ok, jelito jest czyste, to jak zaczniemy oczyszczać wątrobę, to również oczyszczamy woreczek żółciowy, a często gęsto ludzie mają w woreczku żółciowym kamienie. I dlatego jest tak bardzo ważne najpierw oczyszczenie jelita grubego, bo jak jest tam nieoczyszczone jelito, jest bardzo mały przesmyk już, a pójdzie z wątroby tam z, z woreczka żółciowego kamyk i zaczopuje, zatka nam jelito, no to wtedy operacja, nie?
A po co? Wystarczy właśnie lewatywą sobie oczyścić dobrze jelito grube. Jeśli nam wejdzie z irygatora te dwa litry płynu w nasze jelita, to wiemy, że jest fajnie, że już jest czysto. Ale żeby do tego doszło, no to trzeba to po prostu robić w pierwszym tygodniu raz dziennie, w drugim tygodniu co drugi dzień, trzeci tydzień dwa razy lewatywa i czwarty tydzień jeden raz. Czyli praktycznie prawie, że po miesiącu dopiero możemy przystąpić do oczyszczania wątroby. I żeby oczyścić wątrobę, to tak samo za jednym razem tego się nie zrobi. Wątroba ma trzy płaty, jakby trzy komory. I robimy to w ten sposób, że przygotowujemy sobie wieczorkiem taki płyn dwieście mililitrów oliwy z oliwek i dwieście mililitrów świeżo wyciśniętego soku z cytryny albo grejpfruta, z grejpfruta czerwonego. I trzeba to dobrze wymieszać przed pójściem do, do, łóż, do, do, do łóżka, nie, żeby się tam później już spać i grzać. Należy zrobić sobie taką z dwadzieścia minut bardzo ciepłą kąpiel. Jak ktoś ma wannę, nie ma problemu, ale jak ma tylko prysznic, no to trzeba pod tym ciepłym prysznicem te przynajmniej dwadzieścia minut postać, żeby te ciało nasze się dobrze rozgrzało. Łatwiej jest o wiele, jak się ma wannę, bo jeszcze do wanny możemy sobie jakiś tam soli morskiej dodatkowo dać, żeby było przyjemniej, lepiej, bardziej wchłania wtedy nasza skóra te wszystkie minerały, które są w tych dobrych solach, niejodowanych oczywiście. I jak jesteśmy już bardzo rozgrzani, wychodząc już z tej gorącej kąpieli, wypijamy duszkiem ten roztwór. To jest niecałe pół litra, zero przecinek cztery litra w sumie, jest tego sporo. I wiadomo, jak się oliwę pije, nawet rozcieńczoną, to jest taka, no odruch taki trochę nie, nie wymiotny prawie, że, ale jak się to duszkiem wypije, to da rady. I wtedy jeszcze przed,
Przez rurkę, ja to sobie robiłam, przez rurkę nie
przed yy, pójściem do łóżka najlepiej jest jeszcze do tego łóżka sobie włożyć termofor z gorącą wodą, żeby łóżko było fajnie nagrzane. Jak później po tej kąpieli wypijamy ten roztwór, wchodzimy do łóżeczka ciepłego, to ten termofor sobie kładziemy na wątrobie. I tak sobie normalnie śpimy. Rano się wstaje, idzie się do toalety, się wypróżnia, więc są teraz, teraz te kibelki takie, że człowiek robi kupkę i nie wiadomo, co z niego wyszło.
To mój kolega sobie kupił taki durszlak plastikowy za parę złotych, włożył do kibelka i zrobił kubkę, wodą to wszystko później zlał i kamyki, które z niego wylazły, z wątroby, z woreczka żółciowego, brązowe, takie zielonkawe, sfotografował i posłał na mój mail, mailem na mój ten i każdy może te kamyki umie zobaczyć, co z człowieka wyłazi po oczyszczaniu, ale to nie po pierwszym oczyszczaniu. On już się oczyszczał chyba wtedy z osiemnasty raz. Ale żeby raz tylko wątrobę oczyścić prawidłowo, to ten proceder trzeba powtórzyć trzy razy. Jak dzisiaj zrobiliśmy te pierwsze oczyszczanie, robimy trzy tygodnie przerwy i następny raz to samo. I znów trzy tygodnie przerwy i jeszcze raz. I dopiero
A ja mam pytanie, a nie trzeba pić siarczanu magnezu?
ja nie piłem.
To jest tak paskudnie gorzkie świństwo.
Ja, ja nie piłem i, i to jest ta metoda mnichów tybetańskich, o której ja mówię i, i w ten sposób sobie oczyszczałem.
No, sól Epsom, no to... Bo w takiej książce pana Moritza jest tak samo, tylko tam trochę inna jest procedura.
Tam jest ten siarczan właśnie.
Jest ten siarczan, ja piłam z tym siarczanem, to rzeczywiście lepiej, bo y, się kanały y, rozszerzają, y, te od woreczka. To w każdym razie nie boli, jak wychodzą.
Aha.
Że się nie, i nie zakorkują się.
No ale to ja mówię, to najpierw trzeba oczyścić jelito grube, bo tak się może zakorkować.
Tak, ale to nie, nie, ale on się może zakorkować pomiędzy woreczkiem a dwunastnicą.
No.
E, tutaj się może zakorkować. No nie wiem, tam było tak, ja tak stosowałam, ale dało radę.
No mówię, ja to, co, co się nauczyłem, co mnie uczono, bo kończyłem tą prywatną dwuletnie takie studium we Wrocławiu biomasażystów, więc tam nas właśnie uczono tej medycyny wschodniej i
To jest bardzo podobne, tylko sól dodali.
Bo jedyne, co hamuje przed tą operacją, to jest ten siarczan właśnie, ten sól Epsom. On jest tak gorzki, że można stać.
Ale ten grapefruit to neutralizuje.
tak, tak.
I właśnie on tam pisał, żeby z rurką to pić i da radę.
Ale ten, ten siarczan się pije przedtem trzy razy przecież.
Tak, pije się, tak, ale
Pust, sam tak.
No.
można popić tam łyka potem czegoś, żeby zneutralizować.
Można, tylko to jest ohydne.
Także proszę Państwa, jeśli to zrobimy trzy razy, to samo, no to mamy pewność, że już każdy płat został oczyszczony, ale to nie jest jeszcze gwarancja, że w stu procentach. Tą procedurę powinno się stosować raz w roku na wiosnę. Po zimie, kiedy jemy tam te różne takie rzeczy, których nie ma, tak jak teraz tutaj możliwości jeść, no to wtedy właśnie na wiosnę organizm potrzebuje różne mikroelementy, uodparniać się, dlatego jak jest już koniec prawie że zimy, jak ziemia już odmarznie, wtedy można pójść do lasu, czy tam gdzieś w takie miejsce, gdzie nie ma samochodów, przemysłu i tak dalej. W brzozie, dorodnej brzozie sobie robimy na wysokości siedemdziesiąt centymetrów od ziemi otworek o średnicy około dziesięć milimetrów.
Na głębokość siedmiu do ośmiu centymetrów. W ten otworek wkładamy sobie wężyk plastikowy, pod drzewo postawiamy butelkę. Jeśli już nie ma mrozów, to może być szklana i powinna być szklana, ale jeśli są mrozy w nocy, to niestety mnie szklane rozwaliło. Więc daję teraz buteleczkę plastikową pięciolitrową i jak ona ma tam ten taki yy, uchwycik, to sznurkiem ją przywiązuję do drzewa, żeby się nie przewróciła, bo to może jakieś zwierzątko przyjść czy coś. No i rano praktycznie jest pięć litrów tego soku z brzozy, którym uzupełni-, nie uzupełniamy braki mikroelementów i witamin w naszym organizmie po zimie.
No nie tylko to jest, tak jak wczoraj wspomniałem, to jest właśnie ta woda strukturyzowana, najlepsza.
A czy ten sok, co dzisiaj pan nas poczęstował, to jest naturalny, czy on jest czymś konserwowany?
Niczym nie konserwowane, tylko stał cały czas w lodówce i dlatego skwaśniał.
No właśnie, ten kwas jest straszny.
Jeśli go damy do zamrażarki, to nie skwaśnieje.
Z soku z brzozy. A no właśnie.
Tylko że w zamrażarce <coughs> musi być w plastiku, bo szkło rozwali. No. Dlatego ja mam część właśnie w zamrażarce na wiosnę, jak ten sok ściągam, a część mam w szkle. I to, co dzisiaj Wam dałem do spróbowania, to właśnie było ze szkła, które od początku, od marca stało w lodówce, nie? No.
Kwasy
Czyli co, po prostu nawiercamy na wysokości metrów?
<coughs> Od pnia. Tutaj widzicie taka brzoza, możecie pójść popatrzeć, ile już tam jest otworków w niej, bo co roku tam jakiś jeden otworek przybywał, nie? Z tym, że jak już drzewo, brzoza zaczyna puszczać listki, to już nie wolno ściągać soku. Trzeba zakałkować, zalepić, żeby drzewo nie chorowało, żeby na następny rok znów nam dało. Ale przed tą procedurą to najlepiej przyjść do tego drzewa, obłapić, poprosić, podziękować. I takie proste rzeczy. Nic więcej nie trzeba do szczęścia. Korzystać z tego, co nam natura daje, a unikać właśnie tego wszystkiego, co jest w jakichś tam ferm hodowlanych, gdzie niestety antybiotyki, sterydy ładują, gdzie te zwierzątko cały dzień, całą noc jest w stresie, nie może się ruszać, nie widzi słoneczka. Dlatego ja nie kupuję jajek po trzydzieści groszy w sklepie, tylko po złotówce, ale od gospodarza, gdzie widzę, że kurki sobie chodzą po grzędzie, gdzie jest kogut i za te jajko płacę złotówkę, ale przynajmniej wiem, że to jest to, co powinno być, to, co nam Stwórca dał, to powinniśmy z tego korzystać, a nie korzystać z wymysłów ludzi, którzy chcą się tylko bogacić, bo im nie chodzi o zdrowie nasze, tylko żeby kasę od nas ściągnąć. I tylko ponoć co niektórzy mądrzy rolnicy mają jakieś tam paletko wygospodarowane dla siebie, gdzie używają naturalnych nawozów, nie chemii i tak dalej. I oni sobie jedzą te dobre rzeczy. Ale dla nas, dla ogółu to idzie wiadomo co. Także mądry człowiek nie musi być tylko po szkodzie, ale może być również i przed szkodą, ale trochę musi mieć wiedzy, bo no, tej wiedzy na ulicy się nie, nie dostanie, ani w szkole, ani na studiach, bo po prostu o tym nie uczą, bo uważają, że ten motłoch nasz
Niech sobie wymrze.
To oczyszczanie wątroby to ten y, sok pijemy przed kąpielą, czy
po wyjściu z wanny, jak jesteś, jesteśmy mocno rozgrzani, wtedy dopiero wypijamy ten roztwór, dwieście mililitrów oliwy z oliwek i dwieście mililitrów soku z czerwonego grejpfruta albo z cytryny. Łatwiej wypić to, przełknąć.
I to robimy rano i to stoi, tak? Troszkę? Ten, ten roztwór?
Nie, to robimy wieczorem, przed snem.
Ale ten, ten roztwór robimy od razu i go pijemy? Czy musi odstać?
Nie.
Nie musi.
Przed kąpielą przygotowujemy sobie wieczorem ten roztwór.
Aha, dobrze.
Przed samą kąpielą.
Myślałam, że wcześniej, żeby odstał.
Nie, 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 przed samą kąpielą.
Nie musi.
A po wyjściu z kąpieli, jak już jesteśmy rozgrzani, wypijamy dopiero i idziemy do łóżka i śpimy, nie?
Mhm.
Tylko przykładamy sobie ten termofor, albo jak nie mamy, no to tam co niektórzy poduszkę elektryczną używają, ale ja uważam, że termofor jest bardziej naturalny i bardziej dobre.
Co, oliwka ma rzeczywiście paskudny smak. I ostatnim razem, jak sobie robiłam to oczyszczanie, to zrobiłam z, z olejem słonecznikowym, bo wyczytałam, że też można. I jest to o wiele lepsze.
Tak? Lepszy w smaku?
O wiele lepsze.
Tak?
We mnie oliwka to takie.
No ale jest bardzo skuteczna, a poza tym no tam na Bałkanach i, i w Azji to, to oliwa z oliwek się robi.
Ale też skuteczne, bo wyszedł mi właśnie wtedy kamień po raz pierwszy, po tym słoneczniku.
O, no to dobrze. A słoneczniki mamy u siebie, <laughs> nasze słowiańskie. To można stosować i słonecznikowy olej.
Smaczniejsze jest, naprawdę.
No, to bardzo dobrze, że ludzie się właśnie z takimi informacjami dzielą, a nie wszystko dla siebie, bo ja się dowiedziałem, to nikomu nie przekażę. Tak samo jak też powiedziałem Juri, jest prosta metoda, żebyś swoje włosy odbudował, która kosztuje grosze, a co niektórzy to znają, ale nikomu ani słówka, żeby...
Coś podobnego.
No niestety, tak, tak to jest.
Ja stosuję indyjski sposób, czyli tłuszcz z naturalnego na przykład mięsa czy warzyw z talerza.
Большой секрет, куда король идет.
No.
Ku przerażeniu moich byłych żon i innych. Wcieram we włosy, no i jakoś się trzymają.
Trochę jest, coś tam jest.
To przez ten tłuszcz cię rzuciły.
Stara indiańska metoda, indiańską
No to przekazuję
Ale
Bo kto by,
teraz mikrofon
rano można umyć.
kto by wytrzymał tak?
Aleksowi. I jeszcze Aleks wam powie tutaj trochę fajnych rzeczy o lesie, o naturze.
Tak jak
A jeszcze jedno tylko pytanie z tym y, oczyszczaniem jelita. Najpierw w pierwszym tygodniu raz, potem co drugi.
Jak rano wstajemy, jak się wypróżnimy, wtedy sobie przygotowujemy ten irygator z dwoma litrami. Jeśli to jest woda już bez chloru, czysta i tam ze studni czy coś, to tylko ją wystarczy podgrzać do temperatury naszego ciała, powiedzmy około czterdzieści stopni, bo jak się wleje do irygatora, to już się to trochę osła, o, o, ostudzi. Więc ja robię sobie no, około czterdzieści stopni, dwie y, wtedy daję łyżki y, tego octu jabłkowego, nie? Można też dać sok z cytryny, ale ocet jabłkowy jest dobry, skuteczny i nie jest drogi. No i po prostu trzeba zawiesić irygator sobie gdzieś tam na haczyk, poduszeczkę najlepiej pod nogi, żeby tam za bardzo w kolanka nie uciskało. Ten, tą końcówkę tego zaworku jeszcze przed włożeniem w odbyt należy w olej roślinny włożyć, żeby tam sobie coś nam nie, nie uszkodziło. Odbezpieczamy i za pierwszym razem mi ani pół litra nie weszło. <laughs> No, ale stopniowo, stopniowo, co dzień więcej.
ze, ze strachu pewnie.
<laughs> Nie, ja byłem przekonany, że te dwa litry to tak wejdzie we mnie bez problemu.
<laughs> Stres.
A gdzie? Nie takie łatwe, ale jak już to wejdzie, te dwa litry, to jeszcze wtedy najlepiej z tym poskakać, pochodzić ile się da, zacisnąć mięśnie tam, nie, w pośladkach, poruszać tego, poskakać.
Mhm.
I jak to wtedy wyjdzie z człowieka, to jest taki smród, że z najgorszej obory tak nie śmierdzi, jak to, co z nas wychodzi.
A te wszystkie irygatory mają plastikowe zbiorniki, nie? Nie ma szklanych. Ja się ja szukałem.
No nie, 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 nie ma.
Gumowe. Ale to
Gumowe, no.
Ale słuchaj, tam to nie stoi pół dnia, czy, czy dwa tygodnie, czy miesiąc.
wygodniej chyba.
No.
Jak to wlejesz, to za pół godziny już jest po wszystkim.
Nie ma, wygoda.
Czyli raz, że wygoda, nie potłucze się, a dwa, nie zdąży się tam z, tej, z, tej, z tego gumowego tego wytrącić cokolwiek.
Umyć. Przejść.
Mhm.
Bo żeby to tak było, jak właśnie mówiłem, że w tych Niemczech pojechali ci producenci, naukowcy do producenta wody mineralnej i badali jego wodę. Stwierdzili, że jest wspaniała woda, ale później poszli do marketu, wzięli jego wodę z półki sklepowej do analizy, nie ta woda. Co jest grane, o co chodzi. No więc jak obojętnie jaki płyn się wleje do nowej butelki plastikowej wyprodukowanej i on postoi z miesiąc czy dwa, to właśnie wtedy się wydobywają te atomy chemiczne z, tej, z tego plastiku do tego płynu i ludzie piją I wiadomo, co piją.
Ale jeszcze samo oczyszczanie.
Także wszędzie, jeśli jesteście i jest, macie możliwość yy, kupić wodę czy jakikolwiek napój, to kupujcie w szkle. Nie kupujcie plastików.
No to wiadomo.
Raz, że zaśmiecają naszą całą tutaj ziemię, a dwa, po prostu nam to szkodzi.
Ale jak to tą częstotliwość ty, tego oczyszczania? Yy, pierwszy tydzień raz.
Pierwszy tydzień raz dziennie przed śniadaniem, nie? Nie po jedzeniu, tylko przed jedzeniem, kiedy się wypróżnimy. Drugi tydzień co drugi dzień. Trzeci tydzień dwa razy i czwarty tydzień jeden raz. I to wtedy już mamy pewność, że przez ten prawie miesiąc czasu sobie dobrze już nasze jelito oczyściliśmy. <clears throat> Bo mówię, też są te kliniki, tak jak w Jeleniej Strudze w Kowarach, gdzie oni taką pompą, taką, takim urządzeniem o, o, oczyszczają jelito. No ale to raz, że kosztuje sto sześćdziesiąt złotych taki jeden zabieg, a za jednym razem i tak i tak nie ma szans, żeby to się wszystko podlepiało, co latami tam się wszystko przylepiło do tych naszych jelit, a szczególnie na tych zakolach, nie? Tam to, no, żeby to wypłukać, to trzeba czasu.
Ale też wychodzi dużo, też się pobrało.
Dużo wychodzi na tej
Tak.
Specjalnie poszłam, ale to wyszło, o Jezu, ile wyszło.
hydrokolonoskopii. No.
<laughs>
Czyli sami widzicie, ile u nas się zdąży przez te nasze życie pasków nazbierać.
Ale drożej, drożej było.
I jak tych pasków w naszym organizmie jest za dużo, to niestety nie będziemy zdrowi, nie będziemy weseli, nie będziemy dobrze funkcjonować. Musimy się oczyszczać w dzisiejszych czasach od środka, to jest podstawowa rzecz. Od tego nie ma odwrotu.
Podobno jelito jest też z sercem połączone w jakiś tam sposób i białko.
No, nasz cały organizm to jest jak jedna wspaniale skonstruowana fabryka, gdzie wszystko musi być na czas dostarczone i na czas wydalone.
Tak.
Jeśli z nas to nie wyjdzie, no to wiadomo, że wtedy się odkłada w limfie. I jedyny sposób, o którym żeśmy wam mówili, to jest sposób doktora Ashkara.
A to zimą sobie zrobię.
No ale ważne, że jest i tani, i skuteczny. I jest już tysiące ludzi, którzy ten sposób zastosowali tą metodę i żyją, i są zdrowi. A jak ktoś pokaże, że ma coś to, to wiadomo, że na pewno robił sobie tak metodę neutralnej infekcji absorpcyjnej, bo to jest nasz znacznik. No, dziękuję.